Dzisiaj tak trochę w innej scenerii, ale mam dzisiaj wam coś ważnego do powiedzenia. Może wam się to spodoba, może nie, ale znowu to zrobiłem. A co takiego zrobiłem, to oglądajcie film do końca, to się dowiecie. Jak żyć? Jak żyć w tych czasach? Kto to wie? No nic. Ale robić coś trzeba. A skoro zrobić coś trzeba, to ja wam opowiem, co działo się u mnie w ostatnim tygodniu. Ten tydzień był mimo wszystko dosyć, dosyć ciekawy. Był jednak dosyć podobny też do poprzedniego, ale działo się też kilka innych rzeczy. Poza tym, że byłem w ogrodzie tym, który znacie z piątkowych moich wypadów i o dziwo, wyjątkowo nie był to piątek, trzeba było w nim dokończyć wiosenne porządki i przygotować go na sezon. W związku z tym był ciąg dalszy uzupełniania kory, ponieważ ostatnim razem tej kory mi zabrakło, więc tym razem dojechało trochę więcej i też zabrakło. Poza korą oczywiście było też przygotowywanie obrzeża. To znaczy trzeba było... W tym ogrodzie jest tak, że jest trawnik, jest obrzeże, a pomiędzy trawnikiem i obrzeżem jest odcięcie trawnika. To nie jest takie zwykłe krawędziowanie. To nie jest takie zwykłe krawędziowanie, gdzie po prostu odcinamy beton od trawnika. Tutaj jest naprawdę wycięty rów. Trzeba było go odnowić. Raz w roku takie coś tam przygotowuję, w związku z tym teraz na wiosnę również. Wróciłem również do ogrodu, który widzieliście kilka razy w zeszłym roku, ten, w którym najczęściej towarzyszył mi pies. Tutaj również było kilka prac porządkowych w związku z rozpoczęciem nowego sezonu, ale to z takich pierdół, no to tyle. Ale pojawiły się też nowe rzeczy, albo raczej stare. Wracam do tematu z zeszłego roku. Pamiętacie temat przy bliźniaku, który niestety albo stety wymagał ode mnie przerwania prac po prostu w środku rozłożenia ziemi? W tym roku do niego wróciłem, ponieważ mogę wznowić tę pracę i w poniedziałek wracam już tam na gorąco, będzie naprawdę ostre zasuwanie, także jeśli Was ciekawi, co tam się będzie działo i jak to się skończy, to zapraszam Was już w tym momencie do śledzenia mojego kanału. I na co wielu z Was, z tego co wiem, właśnie czekają na ten temat, wracam do tematu obsadzania piwniczki. Tak, był taki temat w zeszłym roku. Kolega Brukarz z kanału Brukarz nazywał to lochami, a ja nie pamiętam, ja nazywałem to... Nie pamiętam, na pewno tu będzie, w tym filmie będzie przypomnienie. Także wracam do tematu piwniczki, obsadzania tej piwniczki. Dzisiaj jeszcze będzie ustalanie dokładnie, jakie rośliny będą, a w związku z tym w nadchodzącym tygodniu jest plan, żeby ją obsadzić. I myślę, że z samej realizacji będziecie mogli też zobaczyć film, bo mam nadzieję, że pamiętacie, jak w zeszłym roku walczyłem właśnie z tą piwniczką i nawoziłem ziemię, a tam naprawdę była ciężka fizyczna robota. I naprawdę dało mi to srogo popalić, tym bardziej, że to już była jesień, listopad albo grudzień, ale udało się to na szczęście w zeszłym roku ogarnąć. Udało mi się w tym tygodniu również zamknąć już pewien etap tego ogrodu, tego właśnie ogrodu, który mogliście widzieć już od dłuższego czasu, jak go męczę, no ale no niestety, czasem się tak zdarza, że i tydzień jest za krótki, że doba jest za krótka i no niestety nie ogarnąłem wszystkiego, ale już jest coraz bliżej końca. W nadchodzącym tygodniu w planie jest wysadzenie roślin. Jak już będą dostępne, przed majówką jest plan, że zamykam temat roślin w tym ogrodzie i lecimy do następnego. W tym tygodniu również nie ominęła mnie jeszcze jedna ważna sprawa, ponieważ Przywiozłem kamienie na ścieżkę, którą w planie było ułożyć mi w ciągu dosłownie kilku godzin. Ale dlaczego nie poszedł mój plan z takim założeniem, jakim sobie zaplanowałem? No tutaj okaże się to za chwilę. Coś wam muszę pokazać. Tak, w końcu przywiozłem trochę kamienia, ale wiecie co? Są trochę za duże. Trzeba będzie je zmniejszyć. A dlaczego nie poszło mi z tymi kamieniami tak, jak chciałem? Ponieważ kamienie, które przywiozłem i które sam osobiście wybrałem, spakowane na palecie, wyglądały całkiem rozsądnie i gabarytowo podobne do tych, które przywiozłem w pierwszej partii. Ale okazało się zupełnie odwrotnie. Kamienie, które przywiozłem w drugiej partii, okazały się tak duże, że niestety trzeba było zaangażować cięższy sprzęt. I stąd właśnie zakładany plan, który obejmował około 6 godzin układania ścieżki, łącznie z wykorytowaniem, skończył się na tym, że zajął mi dwa razy tyle, nawet więcej niż dwa razy tyle, ale ogarnąłem, zrobiłem to, co chciałem, udało się i zamknąłem kolejny etap tego ogrodu, czyli wysiałem trawnik i teraz będziemy czekać, aż wzejdzie. Ale w międzyczasie jeszcze w przyszłym tygodniu dojadą rośliny, będzie wysadzanie, potem jeszcze szybkie ściółkowanie i zamykanie tematu, więc jeśli Was interesuje, jak ten ogród się zmienił, to śledźcie kanał, ponieważ będzie z niego film. Poza tym przygotuję dla Was również krótki film z budowy właśnie takiej zatopionej w trawniku ścieżki. Tak, będzie kolejny film, nie wiadomo kiedy. Ale to nieistotne, przyjdzie czas, będzie rada, więc jeśli Cię interesuje, co się będzie działo, śledź kanał, śledź media społecznościowe i zobaczymy, co będzie dalej. I teraz najważniejsze, to o czym mówiłem Wam na samym początku. Co takiego zrobiłem, co takiego znowu zrobiłem, czego nie chciałem robić, ale zrobiłem i jestem zadowolony. Poszedłem znowu w sobotę do pracy.
No! God, please, no! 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 No!
Tak. I nie ukrywam, że była to satysfakcjonująca dla mnie sobota, ponieważ udało mi się w końcu wysiać trawnik. Zamknąłem ten etap tego ogrodu. Ale powiem wam więcej. Niestety to nie będzie ostatnia sobota w tym miesiącu pracująca.
Nie lubię pracować w soboty i nie pracuję w soboty, ale no nie dałem rady. W związku z tym, że sam nie daję rady, jeśli w tym momencie chcesz podjąć ze mną współpracę, to zapraszam Cię do złożenia aplikacji do mnie na maila. Tu właśnie pod tym mailem możesz wysłać aplikację i czekać na kontakt z mojej strony, więc jeśli jesteś zainteresowany współpracą ze mną, to zapraszam do wysyłania aplikacji, a poza tym Was, drodzy widzowie, zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, do śledzenia moich mediów społecznościowych, oczekiwania tych obiecanych filmów, których lista widzicie już tutaj właśnie. Jak sami widzicie, zebrała się już całkiem spora lista, więc jest na co czekać, a w planie są, tak powiem to, są kolejne filmy.
Go fuck yourself!
Zapraszam Was do śledzenia mojego kanału, do subskrypcji, do śledzenia moich mediów społecznościowych i widzimy się w kolejnym filmie. A kiedy? To się przekonacie, jak będziecie śledzić. Na razie, cześć, pa! Czas start. A tymczasem odpoczywajcie.